Witajcie moi kochani, oczywiście kawusia. Kolejny film dzisiaj nagrywam. Zwykle moje ramionczka wyłażą, więc tak, łyk kawusi. Jak widzicie po tytule, film rozdaniowy i tak miał być do poprzedniego filmu, ale za mocno się rozgadałam. Tak, może mniej bym się rozgadała, jakby mi pan Wojciech nie przeszkadzał, ale pan Wojciech poszedł spać, więc mam nadzieję, że się trochę nagadam bez niego, bez jego krzyków, bez jego latania i w ogóle, bo chciałam to rozdanie nagrać, bo pokażę Wam jedną rzecz. To jest dla Was na rozdanie. Widzicie, to jest tak troszkę wygięte, ponieważ pan Wojciech, oto krzesełko, co tu stoi, ono tak wędruje po całej chałupie i on sobie tam gdzieś staje, i tam jak leżało to rozdanie, i on sobie to wyjął i zaczął się bawić i gryźć. Na szczęście nie uszkodził tego, bo bym miała problem taki, że brakowałoby mi jednego produktu. Zaczął to wyginać, rozgryzać i dobrze Krystian zobaczył, że ma to i mu zabrał. Taki mały cwaniaczek z niego, tak. Jeszcze muszę się kawy napić. Teraz mam ciszę, spokój, delektuję się kawą. <coughs> Oczywiście kaszel ciąg dalszy. Miałam się pomalować i stanęło na tym, że zrobiłam sobie tylko brwi. Zrobiłam sobie tylko brwi, umyłam zęby i miałam się pomalować sobie oczy, bo później wychodzę i chciałam się trochę ogarnąć. I teraz właśnie jak siedzę, nagrywam i się spojrzałam, że tylko brwi zrobiłam, a faktycznie Krystian chciał do łazienki. I jak wyszłam, tak już nie wróciłam do tej łazienki. Skleroza nie boli. Kompletnie nie boli. Teraz mi się właśnie przypomniało, czyli godzinę temu zaczęłam się malować i nie skończyłam. A chciałam na później już mieć ogarnięte oczy. Twarzy resztę nie robię, bo i tak chodzimy w maseczkach, więc moja twarz świetnie wygląda, powiedzmy. Więc i kurna, znowu mówię to słowo więc. Ostatnio zauważyłam na którymś filmie. No dobra. I no dobra, i no dobra. Miałam się tak dokończyć pomalować. <clears throat> Trochę tutaj Cienie pod oczami zakryć. Widzicie? Jakaś taka sina jestem pod tym. Ale brwi już mam zrobione. Połowa sukcesu. Tak, przychodzę z tym rozdaniem, z kawusią. Obiad na dzisiaj mam. Wczoraj gotowałam zupę ryżankę i gotowałam mielone. Mielone robiłam, ziemniaczki. To w sumie ziemniaczki mi na dzisiaj muszę obrać, ugotować ziemniaczki. <clears throat> Jeszcze muszę do męża później zadzwonić, <clears throat> jak nagram ten filmik. Krystian ma lekcję, teraz jak się nie mylę matematykę. Tak, przychodził z jakimś zadaniem matematycznym do mnie, więc ma matematykę. Czy ja coś jeszcze chciałam wam powiedzieć, tak zerknę. Bo sobie wcześniej robiłam listę, co chcę wam przekazać, ale oczywiście się nie wyrobiłam z moją gadaniną. <clears throat> Więc coś chyba zaczęłam mówić o świętach, ale już w sumie teraz nie pamiętam, a nie przesłuchiwałam w sumie ten filmik. Podobno będziemy mogli spędzać rodzinnie święta. Podobno chcą nie zamykać nas. Nawet słyszałam, że dzieci już w grudniu będą wracać do szkoły, więc już jest jakiś postęp. Dzieci wrócą do szkoły, Wojtek wróci do żłobka, matka będzie miała czas rozmrozić lodówkę. Bo ja już chyba mówię od pół roku o tej lodówce. Nie lubię jej sprzątać. Jak ktoś nie pamięta, to ja jej nie lubię sprzątać, bo długo się czeka, aż się rozmrozi. A widząc, że jest pełna zamrażalka i widząc to, że jest bardzo dużo lodu na niej, plus to, że parę produktów nie lubi być takich rozmrażanych, czyli na przykład lody, które leżą już od wakacji. I mówiłam wczoraj nawet do męża, że mówię, mają wyjść te lody z lodówki i mają być zjedzone do grudnia, <clears throat> bo potem pójdą na śmietnik. I moje maliny. Ja obawiam się moich malin, bo wiem, że dla nich taka wyprawa poza zamrażalkę może kiepsko się skończyć. Więc waham się, co zrobić z malinami. Niby mam lodówkę turystyczną, ale ona tak nie trzyma. One i tak popuszczą mi sok. I mnie to bardzo martwi. No, martwi mnie to, powiem wam. I nie wiem, jak mam ugryźć ten temat, ale chyba po prostu w tym tygodniu myślę, W sumie nie w tym tygodniu. Na weekend może zrobię jakieś ciasto z malinami. <clears throat> Ale nie malinową chmurkę, ani ten malinowy pocałunek, bo w sumie to one są takie podobne do siebie. Nic z tego nie zrobię, tylko zrobię, jak ono się nazywa, na stronie moje wypieki. To jest chyba kruche z malinami i budyniową pianką, czy puszystą pianką. Bardzo fajne, kruche ciasto. Więc myślę, że uderzę w ten deseń. Zrobię takie ciasto, więc trochę malin już zejdzie. I mamie mówiłam mojej, że jej podrzucę przy okazji maliny, więc może jak już będziemy mogli wszyscy wyjść, czyli łącznie z dziećmi, to może podjedziemy do nich na kawę i ja im zawiozę te ze dwa opakowania malin, żeby miała do jakiegoś ciasta, bo tak szkoda mi. Szkoda mi, żeby mi się rozbebrały i popuszczały sok, bo potem tak. A im one się zamrożą, to mi zaleją całą zamrażalkę. Lista zakupów. Widzę, że tam na kartce mam napisaną listę zakupów. Nie wiem jak wy, ale to już jest końcówka listopada mamy i to jest już u mnie ten moment, gdzie wchodzimy w świąteczny klimat. <clears throat> Czyli ja już myślę o prezentach dla dzieciaków. Wojtka widzieliście ten. Dla Krystiana nie mam pomysłu, nie bardzo chcę mu dawać oczywiście pieniądze. Lista zakupów to jest na razie taka wstępna. No bo tak jak mówią, że jak nas nie zamkną, no to okej. Trochę u teściów, trochę u moich rodziców spędzimy. Więc dużo nie mam szykowania, ale chciałabym jakieś fajne ciasto upiec. Na pewno będą na vlogmasach pierniczki. To jest pewne. Już przejrzałam sobie przepis. Przepis chyba będę robiła te, co w tamtym roku, czyli Karoliny Myśliwiec. Ona w tamtym roku dawała przepis bardzo super. <clears throat> Super fajne pierniczki wyszły. Ale mam ochotę zrobić sama lukry. Nie kupować te flamastry czy tam pisaki, tylko samemu zrobić lukier, tylko przydałoby mi się kupić barwniki spożywcze. Te podstawowe kolory, czyli żółty, czerwony, niebieski czy zielony? Niebieski. A ostatnio to w plastyce z Krystianem robiłam i już nie pamiętam, jakie to były podstawowe kolory. <clears throat> Zatrzyma się spożywcze bym sobie kupiła, jak nie, to może na Allegro zamówię albo gdzieś. Bo wątpię w to, żebym znalazła w Łęcznej taki. Chociaż może i by miały w Łęcznej.
Tak, to bym chciała te trzy spożywcze kupić, zrobić lukry i żebyśmy sobie mogli udekorować te pierniczki. Mam ochotę zrobić też piernik. I nie wiem, na razie sobie tak piszę mniej więcej, co mi brakuje. Na pewno takie przyprawa do piernika. Co tam jeszcze? Ej, takie o rzeczy. Cukier, mąka, masło, olej. I bardzo chcę zrobić, bardzo, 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 bardzo chcę zrobić nalewkę świąteczną, pomarańczową. Tylko mam, w tamtym roku miałam spirytus. W tym roku nie mam spirytusu. I no i na razie coś tam mąż działa po znajomych. Ewentualnie mamy plan, żeby namówić bimber, ale nie wiem, czy ja bym chciała na bimbrze robić tą nalewkę. Wolałabym na czystym spirytusie, więc przejrzę przepis. Także macie na kanale w tamtym roku z grudnia. Z grudnia. <clears throat> Bo ją chyba dwa razy robiliśmy. Tak ją wypiliśmy. Taka pyszna. Bardzo pyszna. Nam bardzo smakowała ta nalewka. I chyba po prostu pójdę do sklepu, kupię spirytus. Nie wiem, ile tam potrzeba. Na pewno spirytus, na pewno wódkę, pomarańcze, kawę ziarnistą, cynamon, goździki, cukier. Powiem Wam, że jest bombowa. Słodka, mocna i bombowa. Jak dla nas genialna. Więc muszę tak jeszcze ten przepis na nalewkę sprawdzić. I zacząć coś działać, Nie wiem, czy Wy chcecie, żebym nagrywała tą nalewkę, bo w tamtym roku nagrywałam, robiłam. <clears throat> Ale oczywiście jak większość komentarzy będzie chciało, żebym nagrała, to nagram i ewentualnie puszczę na vlogmasach. Ale ona też musi ostać swoje. Więc muszę przemyśleć ten temat. <clears throat> Przepraszam. Jeszcze mnie tak męczy. Dobra. 12 minut sobie pogadałam, rozgadałam się. Zaraz muszę podszykować, podgrzać w sumie zupkę, bo zaraz Krystian powie, że jest głodny. I dokończyć się malować, bo tak jak mówiłam, później wychodzę. I mam to rozdanie. Leży przede mną. I właśnie sobie przypomniałam, że miałam poczytać dokładnie o tych kosmetykach, żeby Wam opowiadać. I się nie przygotowałam, niestety.
O matko. Dobra, jedziemy z tym koksem. Będę czytała coś w trakcie. Pierwsze z pomarańczową naklejką widzieliście przy którymś haulu zakupowym z Lidla. Co to jest? Jakaś odżywka, tak? Do cienkich włosów odżywka. Dobra, nie będę czytała, bo to nie ma sensu. Ogólnie tak, to jest rozdanie na rok, czyli na 12 miesięcy mojego nagrywania dla Was na YouTube. Więc jest tutaj 12 produktów i mam nadzieję, że się nie pomyliłam w liczeniu i że nic mi nie zginęło przypadkiem. Pierwszy produkt. Pomarańczowa naklejka Garnier Fructis, różowy, odżywka do włosów, pewnie jakaś wzmacniająca, skoro do cienkich włosów. Bez parabenów. Tak, bez parabenów. Pierwsza rzecz. <clears throat> Druga rzecz. Miraculum. Micelarny płyn dwufazowy. Też był z pomarańczową naklejką, ale on tutaj tak śmiesznie wisiał i ja ją odczepiłam, ale widzę, że muszę doczyścić jeszcze to. Mówię, tak głupio wisiała ta pomarańczowa metka. Tak on wygląda. Mieszamy i się łączy i myjemy twarz. Następną rzeczą, co już widzieliście, <clears throat> bo jak mnie męczy. Peeling drobnoziarnisty, kawowy z firmy Bielenda. Ja tak, jej się nie przygotowałam i muszę teraz z oczyszczoną suchą skórę omijać okolice oczu. A, czyli mamy to do twarzy, bo w sumie nie byłam pewna do czego, ale taka ilość to raczej do ciała by nam nie starczyła. Wykonać masaż na skórkę około 2 minuty, pozostawić peeling na 10 minut, potem trzeba się dokładnie zmyć wodą. Więc nie wiem, czemu nie wzięłam dwa, drugi dla siebie. Dobra. I lecimy następny. Następny. Czy ja coś z Bielendy jeszcze mam? To bym tak fajnie firmami szła. Nie, nie mam nic. Biotanikułę. I co my tu... <clears throat> Ale mnie wiecie, co zatyka. Czekajcie. O. Dobra, może już. Żelowa maseczka. Regenerująca, intensywnie rewitalizuje, ujemnia i uelastycznia skórę. Taka maseczka. Rozprowadzić równomiernie, zostawić na 10-15 minut, potem zmyć wodą. Dobra. Następną maseczkę mamy taką.
Mediheal, Hel, nie wiem czy jak to się dokładnie czyta. Oczywiście maseczka koreańska w płachcie, energetyzująco, tonizująca z jagodami acai. Taką mamy maseczkę. Oczywiście jest wszystko wypisane po polsku, co i jak nałożyć, odczekać 20 minut, a resztki pozostałości wklepać w ten. Ja lubię te maseczki i ostatnio stwierdziłam, że muszę poszukać mój pojemniczek na takie różne próbki, bo tej esencji naprawdę jest dużo. Naprawdę tego jest sporo i ja przez dobre jeszcze 3 dni wyciskałam z opakowania esencję. Dobra, lecimy dalej. Firma, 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 firma. O matko, nie wiem jaka to firma. Dobra, nie wiem jaka to firma. Tropical Island, arbuzowa i mango maracuja. Takie dwie maseczki. Żelowa maseczka do twarzy, żelowa maseczka do twarzy. Stosować 2 razy w tygodniu na 15 minut i oczywiście zmyć. Takie dwie. Mam nadzieję, że będą fajnie pachnieć. Następne mamy ziajka. Dwie ziajki. To dostałam <clears throat> Joko. Joko, dostałam taką próbkę, ale stwierdziłam, że Wam oddam, bo ja na razie ograniczam używanie szamponów. Biokorzeń, olej rozmarynu, szampon mineralny do włosów i skóry głowy wzmacniający. Więc taką próbeczkę Wam zostawiłam z jajki. I druga to jest oliwkowa maseczka regenerująca z kwasem hialuronowym. <clears throat> I ostatnie 3 maseczki z Perfekty. Jak zwykle maseczkowo, ale wiecie co, maseczki to chyba najlepsze. Najłatwiej chyba mi kupić jest. Najłatwiej mi chyba kupić, najłatwiej mi wybrać. Więc przepraszam, jak komuś się nie podoba. Ale myślę, że w większości Wam się spodoba taki 12 produktów na 12, na cały rok. No mało dobra, może nie na cały rok, ale taki był mój zamysł. <clears throat> Pierwsza maseczka taka z cytryną, a serum intensywnie regenerujący serum, zastrzyk energii, usuwa oznaki zmęczenia. Z pierwsze mamy takie z Perfekty. Drugą mamy ekspresową maseczkę odżywczą. <clears throat> Głęboka, bo nie, przepraszam, miodowa maseczka głęboko odżywcza.
I ostatnia, taka, o, i tu mamy wyrównanie kolorytu, poprawia napięcie, maska na twarz, szyję i dekolt. I macie 12 produktów. I leci mi. Tu mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 produktów, <clears throat> żebyście mieli pewność. Może dorzucę coś jeszcze, zobaczymy. Nie byłam dawno w Rossmannie, ostatnio byłam w Rossmannie miesiąc temu, więc może się przejdę. Nie, dzisiaj nie. Nie wiem, kiedy się przejdę, dobra. Rozdanie jest to na mój roczek, który się zbliża, będzie dokładnie. Pierwszy film został opublikowany 3 grudnia. I tak, musisz być moim subskrybentem. Mam siebie widzieć u Ciebie, czyli mają być otwarte. Drugie, musisz być osobą pełnoletnią. Trzecie, wysyłam tylko na terenie Polski. Czwarte, komentarz, że bierzesz udział. Piąte, do kiedy? Ten filmik puszczę. Dobra, do końca grudnia. Zrobimy tak, że do końca grudnia. Potem ja wylosuję. Do końca grudnia do godziny <clears throat> 18. Żebym ja mogła skontrolować potem, kto później wysłał komentarz. Czyli tak, do 30. Tak powiedziałam, do końca grudnia. Nie, źle. Nie do końca grudnia, do końca listopada. Do 30 listopada, do godziny 18 czekam na komentarze, czyli mamy dobry ponad tydzień, bo ja prawdopodobnie bliżej weekendu puszczę ten filmik. I tak, czyli subskrypcja, teren Polski, 18 lat, otwarte subskrypcje, biorę udział. Kończymy 30 listopada o godzinie 18. W pierwszym tygodniu grudnia wylosuję, ogłoszę wyniki i tyle chyba. I 1 grudnia zaczynamy vlogmasy. Więc na pewno w vlogmasach powinno się znaleźć to rozdanie. I tyle. Żegnam się z Wami. Buziaczki moi kochani. Do zobaczenia na następnym filmie. Pa!